Na początek, zanim się zacznie właściwa część odcinka, to taki mały, fajny detal, że patrzcie na Aloy i na Varla. Są dokładnie tacy, jakie noszą kostiumy aktualnie w grze. Fajnie, nie? Bo mamy dzisiaj złotą Aloy i Varla Punka. I właśnie Varlem Punkiem sobie pogramy. Bo on ma 9. poziom, znaczy Aloy ma 9. poziom, a Varl ma 8. Więc żeby wyrównać trochę wszystkie postacie, właśnie, pogramy teraz Punkiem Varlem. Z tym, że Varl chyba powinien teraz mieć nowy kostium. Inny niż ostatnio. Damy mu kostium strażaka.
Fajnie?
Fajnie. Erenda na razie nie będziemy w nic ubierać. Dopiero na następnym poziomie. Więc dzisiaj gramy jako strażak Varl. A to co? Mogę to już zbudować? Tak, mały budynek. Super. I mogę nawet zrobić tutaj dworzec na przykład. Podwórko. Mogę przemalować? Nie, nie mogę. Mogę zrobić z tego stragan targowy. Bardzo ładny stragan targowy. No, mamy kolejny budynek zbudowany w wiosce. Mamy już 27% gry ukończone.
Wszystkie jej części.
Przejście, przejście!
Przepraszam, że tak ci zepsułem zabawę. Tu mogę coś spersonalizować. Znak kawiarni. Może być. Albo dawną sygnalizację świetlną założymy.
Ładna zapłata.
O, i tutaj mamy 5 stów, więc w sumie moglibyśmy ubrać w coś Erenda. Na pewno moglibyśmy Tirsę zmienić w coś innego.
Skórę paru maszynom.
Tak, bo ona już jest tą policjantką, no to teraz pora na coś innego. Jeszcze. Także ja zawsze na początku zmieniam im kostiumy. Tu coś mamy. Patrzcie.
Nadchodzi!
Nic tu nie mieliśmy, przynajmniej nic konkretnego, co moglibyśmy zebrać. A szkoda. Idziemy więc zmienić kostium Tirsie. Ty będziesz dla odmiany... Kim ty będziesz? Na pewno nie mistrzynią szpiegów. Łotrem.
Czy tak nie jest o wiele lepiej?
Jest dobrze. Po prostu jest dobrze. Tirsa też jest niby na 8. poziomie. Też moglibyśmy ją tutaj
Uwielbiam to.
wykorzystać. A gdzie jest Erend? Gdzie on w ogóle stoi? Bo odblokowaliśmy tę postać ostatnio i zdobyliśmy nawet za to trofeum, a ja kurde nie wiem, gdzie on jest.
Jest czasem nieśmiały, gdy gra muzyka.
Uwierz! To jest gra słów oczywiście. W sukces!
Aczkolwiek na YouTubie będzie to wyglądać, jakbym nie potrafił pisać.
Wyjaśnijmy sobie jedno. Mamy znaleźć odpowiednie materiały i wznieść wieżę w odpowiednich miejscach, by wytropić gromoszczęka?
Tak jest, bo zjadł metalowy kwiat potrzebny do ocalenia świata.
Dobra, bo taka niebieska pani z przeszłości kazała ci zbudować z tych kwiatów superbroń.
Widzisz, jak o tym pomyśleć, wszystko składa się w dość oczywistą całość.
Coś ci powiem. Może ja nie będę o tym myśleć, a ty będziesz mi mówić, w co walnąć.
Jasne.
Nie mogę się doczekać.
Erend dołącza do ekipy. Młot Erenda to potężna broń. Naładuj go, by wykonać atak z rozbiegu lub zbliż się do wrogów i ich grzmoć. Nie zamierzam nikogo grzmocić.
Zaraz wybuchnie.
Idziemy grać na razie jako Tirsa. I zmarnowałem nawet jej jakiś wymyślną rzadką broń. Za co przepraszam.
Słodka destrukcja.
Tirsa, a w następnym odcinku będzie Varl i jakoś to sobie wszystkich ich wyrównamy po prostu. Tu mogę już coś zbudować. Świetnie. Tam mamy iść. Prosto, ale najpierw tutaj poproszę. Dobra, tu nic nie ma. Idziemy zatem.
Lepsze niż chodzenie. Coś jest naprawdę nie tak z tą maszyną.
Dzień dobry, chłopaki.
Tym razem trochę dalej.
O Matko Święta! One są mocne. Chciałbym... Właśnie, teraz was podpalam.
Granat!
Ostrożnie. Ojeju, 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 szybko wyskakuj z tego.
Łap!
Tirsa nie jest zbyt szybko walcząca. I to jest największy problem.
Muszę walnąć ponownie.
O matko. Nawzajem się walnęły. Ożeż ty. Chyba mu rogi zniszczyłem.
Ale z ciebie uparty, słaby punkcik.
Okej.
Nadchodzi.
Już jesteśmy coraz bliżej, aczkolwiek na pewno będzie następna fala. Szkoda, że nie mam żadnego wichajstru ani niczego.
Tego zbudujemy. Złe maszyny źle kończą.
Dobrze.
Uwielbiam rozgrzał wspieracza.
Doskonale.
Jak za dawnych czasów.
Już prawie. Mam bombową kaczkę. Co ona robi? Przykleja się do maszyn?
Dobrze, i jeszcze raz.
Wygląda mocarnie ta kaczka. Wow, ledwo uniknąłem. A trzeba pamiętać, że Tirsa nie ma tylu serduszek co Aloy.
Będzie, gdy się zbliży.
Już ma. Zrywne buty i bomba ogniowa. Robi to wrażenie.
Ktoś ma pistolety na wodę?
Dobrze. Zrywne buty nie pamiętam, jak działają, ale będziemy je wykorzystywać na pewno.
Podczas podróży widywałam pełno takich dziwadeł, jak to tutaj. Mały podarek.
I tak, tam mamy już widoczną, patrzcie, skrzynkę. To sobie ją otworzymy. Bardzo nas hojnie nagrodziła ta skrzynka, mimo że nie była jakoś super ukryta. To i tak spoko. Jak działają te zrywne buty? To mnie zastanawia. A, w ten sposób. Taki unik robimy. Fajnie. Podoba mi się to. A skłonność Tirsy do destrukcji to jest absolutnie fantastyczny motyw.
Możesz to komuś dać.
Młot wstrząsowy, rzadkie uzbrojenie. Nie mamy niestety Erenda. A tutaj mamy włócznia ogniowa wymaga Varla, więc Tirsa jest pokrzywdzona dzisiaj. No to ruszamy. Tam już widzę maszyny i mnóstwo wichajstrów. Między innymi ten rozdzielacz. I teraz pytanie, czy ja mogę na przykład Tirsą rozwalić?
Uwaga, leci.
Mogę.
Wszechmatka uśmiecha się do mnie.
Bomba mrożąca tym razem.
Wow!
Chciałem jakoś przeżyć.
Nie poddam się.
Nie, nie poddajemy się. Brniemy dalej.
No i kolejny relikt. Stanowię jedność z trawą.
O! Znaleźli mnie.
Więcej kawałków dla serca mam.
O, żeż ty!
Potrzebowałam tego.
Granat! Nazwę to koktajlem matrony.
Koktajl matrony. Jest moc.
Mam cię!
Dobrze. Rozdzielacz klocków.
Prawie koniec!
Tak jest, więcej rozdzielacza. Więcej rozdzielacza. Tak jest.
Łap!
Pięknie. Teraz mroźne.
Rozsypała się.
Pięknie. Więcej rozdzielacza.
Uwaga, leci!
Pięknie. O matko, krabołas.
Pora na fajerwerki!
Więcej rozdzielacza. Mamy pełno rozdzielacza. Pięknie. Tu mamy kolejną antenkę. To przynajmniej tyle.
Żyjesz dla łowu.
Dawaj, chodź tu.
O, mam w to trafić znowu? Co na to powiesz?
Tak jest, rozdzielacz jest za mocny dla ciebie.
Wykrywam następne miejsce pod wieżę. To już będzie ostatni kawałek układanki z gromoszczękiem.
Wielka...
O matko, dopiero tak mało maszyn zniszczonych za pomocą wichajstrów? Słabo.
Ha, super! Wieża stoi, Silence!
Świetnie. Ta powinna być ostatnia. Połączenie sygnałów zajmie trochę czasu. Wracajcie do serca matki, a ja odprawię techniczne czary-mary. Muszę też ułożyć listę uczestników imprezy, by uczcić nasz przewidywalny sukces. Zaraz, gdzie ja położyłem tę płytę Kool and the Gang?
W końcu mu odbiło. Cała ta głośna muzyka zlasowała mu mózg.
Cóż, zrozumiałam przynajmniej tę część o powrocie do domu, więc to właśnie zrobimy.
Bardzo dobrze. Łotr Tirsa odmeldowuje się. Nawet się uleczyliśmy. Szkoda, że nie wbiliśmy jeszcze jednego poziomu Tirsą, ale nie można mieć w życiu wszystkiego, pamiętajcie. Idziemy. Wychodzimy stąd. Kolejny klocek złoty do kolekcji. I uwierz w sukces gotowe. Zbudowano wieżę niebostrzyży. No i pora załatwić niedługo tego gromoszczęka, który nam tutaj zabrał kwiatka. Ale to jeszcze wszystko w swoim czasie.
Nie trzymaj nas w niepewności! Gdzie jest?
Według naszych danych gromoszczęk przebywa w pewnej górskiej jaskini.
Więc tam się ukrywa.
Czas na speleologię.
Dobrze, ale najpierw powinniśmy zbadać tę jaskinię.
Okej, mamy dużo kasy, więc na samym wstępie kupimy nowe kostiumy naszym towarzyszom broni. O, ale najpierw to w ogóle weźmiemy kasę z różnych miejsc, które nam tę kasę dają. To jest oczywiście bardzo spoko, że nam dają. I będziemy mieli tej kasy coraz więcej. Najpierw oczywiście nowy strój dla Tirsy i ty będziesz miała teraz mistrza szpiegów Kardże. I to do ciebie pasuje, moja droga, jak najbardziej. Jeśli chodzi o kostiumy dla Aloy...
Obowiązkach, które zgodziłaś się wykonać dla mieszkańców.
Tak, ja cały czas robię te obowiązki i wszystko jest cacy. Varl, ty będziesz nie strażakiem, a kimś innym. Nawet pozwoliłem sobie zniszczyć jakiś obiekt w wiosce. Ty będziesz, mój drogi, to tyle z Horizona, a z Lego City będziesz budowlańcem. Fajnie. No to jeszcze Erenda w ogóle trzeba znaleźć, ja nie wiem, gdzie on jest. W ogóle gramy Varlem, to już jest pewne, w następnym poziomie. Gdzie jest ten Erend? Fascynujące, zastanawiające.
Ktoś pamięta, kiedy mieliśmy stołówkę w wiosce?
Gdzie on może stać?
Jeśli idziesz w góry, musisz zadbać o ciepłotę rąk i stóp.
Nie ma problemu, tu muszę osiągnąć 20, żeby zbudować. Mocna jest ta włócznia. Jego. No ja nie mam pojęcia, gdzie on stoi. Naprawdę. Gdzie może być ten Erend? Nie wiem.
Ten nowy gość, Silence, wydaje się cały czas grzebać w jakiejś aparaturze.
Tu się powinni wszyscy gromadzić, nie? A tymczasem nie. Także nie wiem, gdzie on stoi. Jak go przy okazji znajdę, no to go znajdę. A na razie go nie znalazłem. I to by było na tyle w tym odcinku i mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. A my widzimy się w odcinku, no już którym? 13, tak? Tak. To by było na tyle, moi drodzy. Jeszcze sobie tutaj pomyślę nad tym, co chcę tak naprawdę tutaj ulepszać. Trzymajcie się i cześć.